Cześć piękni. Musimy poważnie porozmawiać. Macie ostatnio wrażenie, że rzeczywistość troszeczkę trzeszczy w szwach? Że coś wisi w powietrzu? Jakaś gęsta, dziwna atmosfera, jak cisza przed potężną burzą. Jeśli tak, to wasza intuicja działa bezbłędnie. Nie zwariowaliście. To kosmos właśnie zmienia biegi. Jesteśmy w absolutnie historycznym momencie. I ja nie rzucam słów na wiatr. Wiem, że wszyscy teraz trąbią o wejściu Saturna do znaku Barana i to jest ogromne wydarzenie, ale nie będę się dzisiaj nad tym rozwodzić. O tym, co oznacza Saturn w Baranie dla twojego znaku i jak to zmieni się przez najbliższe 2 lata, nagrałam już osobne, bardzo szczegółowe odcinki. A jeśli jeszcze ich nie słuchaliście, no to koniecznie tam wróćcie. Link zostawię wam w opisie. To jest wasza baza. Ale dzisiaj spotykamy się, żeby omówić coś, co dzieje się tu i teraz, a co zdarza się raz na prawie 40 lat. Coś, co sprawia, że luty 2026 jest miesiącem alchemicznym. Zapiszcie sobie tę datę w kalendarzu. Najlepiej czerwonym, grubym markerem. 20 lutego. To wtedy Saturn, dyrektor szkoły, władca rzeczywistości i granic, nauczyciel, spotyka się z Neptunem, który jest władcą snów, iluzji, mistyki i bezgraniczności. I nie spotykają się byle gdzie. Spotykają się w miejscu krytycznym, w zerowym stopniu Barana. Ale zatrzymajmy się na moment, bo to jest klucz do zrozumienia tej energii. Zerowy stopień Barana to jest oś świata. To jest miejsce, w którym w astrologii symbolicznie zaczyna się życie. To jest moment wielkiego wybuchu. Więc kiedy dwie tak potężne planety spotykają się w punkcie startowym całego zodiaku, to jest sygnał od wszechświata. Resetujemy system, zaczynamy od nowa. Stare zasady już nie obowiązują.
Zdejmujemy filtry, patrzymy w głąb siebie, bo prawda jest tutaj, nie tylko na niebie. Więc otwórz swą głowę na nowe rozdanie. To czas na odwagę i własne działanie. Gwiazdy dają mapę, lecz ty trzymasz stery. Wchodzimy dziś razem w czas nowej ery.
Wyobraźcie sobie to tak. Saturn to jest beton, to jest mur, to jest skała. To są twarde granice, struktura, kości, prawo grawitacji. A Neptun to woda, ocean, mgła. To wizje, które nie mają kształtu, muzyka, duch. I teraz pytanie za 100 punktów. Co się dzieje, kiedy ocean z całą siłą uderza w mur? Co się dzieje, kiedy woda spotyka cement? Dzieje się alchemia. Z jednej strony woda może rozpuścić fundamenty i wszystko runie, ale z drugiej strony woda zmieszana z cementem tworzy trwały beton, na którym można zbudować wieżowiec. I dokładnie te dwie opcje będą teraz walczyć o uwagę w waszym życiu. Opcja numer 1 to wielkie otrzeźwienie, pękanie baniek. Ta energia jest bezlitosna dla kłamstwa. Saturn wchodzi w ten neptunowy świat fantazji i mówi: sprawdzam, Pokaż mi dowody. Jeśli w twoim życiu jest cokolwiek, związek, praca, przekonanie o własnej wielkości albo o własnej beznadziejności, co było zbudowane tylko na fantazji, na wydaje mi się, a nie miało solidnych fundamentów, no to teraz runie. Neptun tworzył iluzję, mgłę, w której wszystko wyglądało pięknie. Saturn właśnie włącza ostre, zimne światło. To jest ten moment, kiedy różowe okulary spadają z hukiem na ziemię i pękają na drobne kawałeczki. I owszem, to może boleć. I możesz poczuć gigantyczne rozczarowanie. Możesz odkryć, że książę z bajki, którego sobie wymyśliłaś, to w rzeczywistości emocjonalnie niedostępna żaba. Albo że ta misja życia, którą sobie wmawiałaś, to była ucieczka przed dorosłością. Ale pamiętajcie, i to jest najważniejsze, Saturn zabiera nam tylko to, co nie jest prawdziwe. To jest bolesne, jak dezynfekcja rany, ale konieczne, żebyście wyzdrowieli. To jest ostateczne trzeźwienie. Natomiast jeśli chodzi o opcję numer 2, to to jest materializacja marzeń, duchowy pragmatyzm. To jest ta druga strona medalu, którą kocham i którą chcę, żebyście wykorzystali. To jest moment, kiedy słowo staje się ciałem, kiedy Saturn, czyli materia, łączy się z Neptunem, czyli duchem, mamy szansę na ściągnięcie marzeń z chmur prosto na ziemię. Jeśli masz wizję, która płynie prosto z serca i dołożysz do tego żelazną dyscyplinę, plan i ciężką pracę, to teraz, w lutym, możesz nadać temu realny kształt. To jest chwila dla artystów, którzy przestają tylko myśleć o malowaniu, a kupują płótno i malują. Dla uzdrowicieli, którzy otwierają gabinety. Dla wizjonerów, którzy przestają tylko śnić, a zaczynają budować. W tej opcji stajesz się architektem marzeń. Nie bujasz w obłokach, ty budujesz schody do tych obłoków. Ostatni raz taka energia Saturna i Neptuna, no chociaż w innym znaku, była aktywna pod koniec lat 80., w 1989 roku. I co się wtedy stało? Upadł mur berliński. Stare, skostniałe struktury, które wydawały się niezniszczalne, zostały rozpuszczone przez falę ludzkich pragnień i ducha wolności. Rozumiecie skalę? Wtedy upadały granice geopolityczne. Teraz, w lutym 2026, upadają granice w twojej głowie. Upadają mury, które sama wokół siebie zbudowałaś. I zdradzę wam jeszcze szybką ciekawostkę. Ostatnia koniunkcja Neptuna z Saturnem w znaku Barana, czyli na początku zodiaku, miała miejsce w 1703 roku. Zapamiętaj jedno. Twoje zadanie na luty jest proste, choć trudne. Sprawdź, co w twoim życiu jest iluzją, która cię osłabia, a co jest marzeniem gotowym do realizacji. Bo Saturn w Baranie nie pozwoli ci dłużej oszukiwać samej siebie. Czas spojrzeć prawdzie w oczy i zacząć budować na serio. No dobrze. Mamy już Saturna budującego nowe mury i Neptuna, który je podmywa. Ale kosmos jak zwykle stwierdził, że to za mało atrakcji jak na jeden miesiąc, dlatego dorzucił nam wisienkę na torcie. O, właściwie pestkę, na której można połamać zęby, jeśli będziemy próbować gryźć ją na siłę. Mowa oczywiście o Merkurym. Nasz kosmiczny posłaniec, planeta komunikacji i logiki, szykuje się do retrogradacji. Wokół retrogradacji Merkurego narosło strasznie mnóstwo strachu.
Wszyscy panikują, że o nie, retrogradacja, wszystko się zepsuje, komputer wybuchnie, kurier zgubi paczkę. A ja chcę to odczarować raz na zawsze. Retrogradacja nie jest po to, żeby nas dręczyć. Ona jest po to, żebyśmy mogli złapać oddech. Oficjalnie Merkury zaczyna się cofać 26 lutego, ale tak naprawdę weszliśmy w ten proces już teraz. Jesteśmy w tak zwanym okresie cienia. I to jest moment, który większość ludzi przegapia, a tak naprawdę jest kluczowy. Wyobraźcie sobie, że retrogradacja to jest generalny remont domu. Okres cienia, w którym jesteśmy teraz, to jest moment, kiedy chodzicie po pokojach i zauważacie pęknięcia na ścianach. To jest ten czas, kiedy widzicie, że kran przecieka, drzwi skrzypią, okno jest nieszczelne. Jeszcze nie wchodzi ekipa remontowa, jeszcze nie ma kurzu, ale wy już dostajecie sygnały, czym trzeba się będzie zająć. Dlatego błagam was, bądźcie teraz uważni. To, co dzieje się w waszym życiu od teraz, te drobne nieporozumienia, powracające myśli, dziwne sny, to nie są przypadki. To są wasze tematy do przerobienia na najbliższe tygodnie. Cień pokazuje nam prawdę, której w pędzie codzienności po prostu nie widzimy. I pamiętajcie, że to wszystko dzieje się w znaku ryb. A to zmienia postać rzeczy. Merkury w rybach nie operuje Excelem, faktami i logiką. On operuje obrazami, intuicją i czuciem. Kiedy planeta umysłu cofa się do znaku mistyki, to jest zaproszenie od wszechświata, żeby wyłączyć logiczne myślenie, które i tak teraz będzie was zawodzić. Próbować teraz rozwiązywać życiowe problemy na logikę, to jak próbować czytać mapę drogową pod wodą. Wszystko się rozmywa i to jest celowe. Retrogradacja to jest hamulec bezpieczeństwa. Żyjemy w świecie, który ciągle krzyczy szybciej, więcej, do przodu. A ten tranzyt mówi stop, stop, usiądź, poczuj. To jest genialny czas na to, żeby odzyskać zagubione części siebie. Może wrócą do was stare pomysły, które porzuciliście, bo nie było czasu. Może odezwie się stara przyjaciółka, z którą kontakt urwał się bez powodu. Może w końcu znajdziecie czas, żeby dokończyć książkę, która leży na szafce nocnej od pół roku. To nie jest straszny czas, to jest czas głębokiej wewnętrznej weryfikacji. W tym samym czasie, kiedy Saturn krzyczy buduj, Merkury w rybach daje nam okazję, żeby najpierw sprawdzić, czy to jest zgodne z naszą duszą. To jest dar. Dzięki temu nie zbudujecie życia, którego tak naprawdę nie chcecie. Więc zamiast bać się, że zgubicie maila, po prostu zapisujcie wszystko dwa razy. A tę energię wykorzystajcie na to, żeby posłuchać ciszy, bo w tej ciszy podczas retrogradacji możecie usłyszeć odpowiedzi, których szukaliście latami. Podsumowując ten szalony luty, chcę was zostawić z jedną najważniejszą myślą. Ja wiem, że to wszystko brzmi intensywnie. Saturn, Neptun, retrogradacja. To brzmi jak przepis na kosmiczny sztorm. Ale proszę was, nie bójcie się tego chaosu. Jeśli czujecie teraz, że grunt usuwa wam się spod nóg, albo że stare struktury waszego życia, związki, praca, przekonania zaczynają pękać, nie próbujcie ich ratować na siłę. Nie próbujcie sklejać tego taśmą klejącą. I zapamiętajcie sobie ten obraz. Kiedy Saturn spotyka Neptuna, kiedy mur spotyka ocean, to co sztuczne musi runąć. Ale to nie jest kara.
To jest robienie przestrzeni. Na gruzach tego, co stare i nieprawdziwe, będziecie mogli zbudować coś, co przetrwa lata. Dlatego pozwólcie, by ten retrogradujący Merkury, o którym przed chwilą mówiłam, był waszym przewodnikiem w ciemności. On wyłączy wam logikę. Owszem, będzie wam mieszał w kalendarzu, ale zrobi to po to, żeby pokazać wam prawdę, której wasz logiczny umysł po prostu nie chce widzieć. Czasami musimy się zgubić, żeby trafić na właściwą ścieżkę. To jest miesiąc głębokiej, radykalnej prawdy. Może ona być na początku niewygodna, może być bolesna, ale ostatecznie jest jedyną drogą do wolności. Więc oddychajcie głęboko. Zaufajcie swojej intuicji bardziej niż kiedykolwiek i pamiętajcie, jesteście w tym procesie prowadzeni. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy już czujecie te zmiany w powietrzu. Ściskam Was mocno. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!